Według pewnego branżowego dowcipu są trzy rzeczy, których nie wie papież. Ile jest na świecie żeńskich zakonów? Gdzie się podziało ubóstwo franciszkanów? Co knują jezuici? Czy knuli coś w Jarosławiu? Tego nie wiem, z pewnością jednak było ich tutaj wielu i mają swoje wyraziste i zasłużone miejsce w historii tego miasta. Co po jezuitach zostało? Żeby nie szukać daleko, dzisiejsza kolegiata pod wezwaniem Bożego Ciała. Niegdyś kościół jezuicki, dziś mówimy o nim najstarszy pojezuicki kościół w Polsce. Do dziś widoczne są elementy jego renesansowej przeszłości. Do kościoła przylegało kolegium jezuickie. Dzisiaj mieści się w nim plebania. Plebania mieści się w jedynym zachowanym skrzydle niegdyś czteroskrzydłowego budynku. W kolegium jezuickim, a przynajmniej tak podaje Krystyna Kieferling w książce Jarosław w czasach Anny Ostrogskiej, uczyło się ponad sześciuset uczniów. Sama w sobie ta liczba jest już dość imponująca, a jeszcze bardziej imponująca wyda się nam, kiedy uświadomimy sobie, że cały Jarosław liczył wówczas około trzech i pół tysiąca mieszkańców z przedmieściami w porywach do pięciu tysięcy. A zatem ponad dziesięć procent ludności tego skupiska miejskiego stanowili żacy kolegium jezuickiego. Mieszkali oni w bursach. Jedna z nich mieściła się tutaj niedaleko na tak zwanym Przedmieściu Ruskim. Mieszkali również w domach mieszczan jarosławskich. Z pewnością byli oni w mieście widoczni, wytworzyli specyficzne swoje zwyczaje. Istnieje coś takiego jak folklor żakowski. I pytanie brzmi, czy do dziś zachowały się jakieś relikty tego folkloru? Doszliśmy na jarosławski rynek. Za kilka dni Wigilia. Zawieśmy więc na chwilę pytanie o folklor żakowski, a zapytajmy, czy w okolicach Jarosławia istnieją jakieś charakterystyczne zwyczaje związane z Bożym Narodzeniem. Odpowiedź brzmi tak.
Mało kto zdaje sobie z tego sprawę, że zwyczaj kolędowania w wigilijny poranek jest nieznany w wielu rejonach Polski. Ci kolędnicy wigilijnego poranka nazywani bywają różnie. Jedni mówią na nich połaźnicy, inni mówią o nich szczodraki. Zostańmy przy nazwie kolędnicy wigilijnego poranka. Przychodzą do nas coraz rzadziej, również dlatego, że nie zawsze chętnie otwieramy im swoje domy i mieszkania, reagując raczej irytacją na dzwonek do drzwi bardzo wcześnie rano w Wigilię. Zostawmy jednak na boku marudzenie, kto by zresztą chciał marudzić, siedząc wewnątrz gigantycznej bańki choinkowej. Przenieśmy się do pobliskich Pełkiń. Bartosz Gałązka, autor licznych książek o kolędach Podkarpacia i chyba najwybitniejszy obecnie znawca tematu kolędowania w ogóle, odnalazł w Pełkiniach pieśń śpiewaną właśnie przez kolędników wigilijnego poranka. Zaśpiewała mu ją pani Jadwiga Cieślik, urodzona w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim. I ja również za chwilę spróbuję ją Państwu zaśpiewać. Na pewno nie tak pięknie jak pani Jadwiga, ale za to zaśpiewam ją jak z obrazka. Prześliczna lelija w ogrodzie zakwita, Najświętsza Panienka z Jezusem się wita. Ach, witajże, witaj, moja piękna Pani, ja Ciebie zapraszam na rajskie śniadanie. Będzie rybka z miodem i kasztan pieczony, niech będzie w tym domu Jezus pochwalony. I na koniec najlepsze, według Bartosza Gałązki pieśń ta wywodzi się bezpośrednio z folkloru żakowskiego. Wyobraźmy więc sobie tych żaków chodzących po jarosławskich domach i śpiewających tę pieśń. Na pewno niejednokrotnie rozbrzmiała ona również z akompaniamentem cymbałów. W końcu muzykancki cech cymbalistów w Jarosławiu w siedemnastym wieku funkcjonował. Życzę Państwu szczęśliwych i rozśpiewanych świąt Bożego Narodzenia. Pozdrawiam kolegów i koleżanki muzealników. Lubię Was. sto lat!